Leci już?
Leci.
Leci już, dobra. Siemanko, dzisiaj szybki temat, miało być nagrywane dużo szybciej, ale jest nagrywane no w nocy, która jest? Północ już się zbliża?
Za 20.
Za 20, no także jak za...
Ale ja mam coś lepszego do powiedzenia, bo mamy...
No, oczywiście Agata się musi wciąć. No dobra, no.
Tak. No bo mamy... Ja wam pokażę, mamy lampę, nie ma cienia.
No pokazuj szybko, raz, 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 raz. Że nowy sprzęt wpadł na kanał.
Mamy lampę!
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Tak, nie będzie tego wstrętnego cienia.
Tak, także
Moja estetyka w końcu została zaspokojona.
Już? Nagadała się?
Tak.
Dobra, oświetlenie wleciało na kanał. Szybko temat, szybki film, bez pierdzielenia, bo to nie są zakupy growe. To jest filmik, po pierwsze, wielkie dzięki za suby. Wpadło 1K wczoraj na kto był na live'ie, także był, to widział. Polało się wińsko, jeszcze na dzisiaj została butla, także
Ja byłam też na live i widziałam.
my z Agatą się jeszcze dopijamy i jeszcze świętujemy.
No ja już wypiłam, pomijając to, jeszcze coś.
Jeden... Agata to już pije już od wczoraj, taka jest zadowolona. Dobra, ale szybki, wielkie dzięki za 1K subów.
A ty mi nie przerywaj.
A ty widzę, że już jesteś turu.
No ja mam parcie, wiesz, słuchaj tam.
Będziesz miała parcie. Dobra, będziesz miała swoje 5 minut.
No czekam.
Dzisiaj unboxing, odebrałem gierkę, która miała premierę. Rzadko kupuję nową grę w folii za pełną cenę w dniu premiery. Akurat tu się skusiłem, bo tutaj są trzy gierki i w sumie tak sobie przeliczyłem, że jak 219 zł za to dałem, jak za trzy gry, to wychodzi całkiem fajnie. Agata już spod byka się na mnie patrzy. <laughs> Zwróciło się już. Nie patrz się tak na mnie. Widzicie, to jest to właśnie, jak masz ci żonę kamerzystę.
Pogadamy poza kanałem.
Wzrokiem Mietusiek usłyszała.
Pogadamy poza kanałem.
Dobra, odpakowywanie gierki. Ja ją odpakuję na wizję, pokażę, co tam jest, aczkolwiek tu są trzy gierki, to jest pokazane. Tylko że chyba nie ma tutaj trzech dużych pudełek, bo by się nie zmieściły, więc to będzie jakaś rozkładówka. Jeszcze tu steelbook się zmieścił, także nie wiem. Gierka wygląda w ten sposób. To mamy update do Playa piątki. Trzy tytuły, dwa już wyszły wcześniej, można było od dawna grać, a mianowicie ten House of Ashes dopiero teraz jest wydany. To jest gierka od twórców Until Dawn, także wiecie się jakiego typu rozgrywki spodziewać. Dobra, no to ja wam to rozpakuję.
Lecimy.
Dobra. Weźmiemy to od góry. Nie chcę tego sobie uszkodzić, bo szkoda będzie. Aha, czyli jest steelbook. Już tak jakoś dziwnie to widzę. Co to są płyty luzem? Czy wszystko w steelbooku? Dobra, po kolei, po kolei dzióbek. A tam mam kod rejestracyjny. Steelbooczek. Taki ciemny, szału nie robi. Nie będę ściemniał. W środku mamy dwie płyty czy trzy?
Dwie płytki. Tu jest jedna. Nie, trzy płytki. Też to zrobili po dziadowsku. Mogli zrobić dodatkową przegródkę, bo mogą się rysować. A tu mamy po prostu trzy płyty, z każda gra osobno. Dobra, to jest steelbook, także tu go postawię. Pudełko, jak widać. Tam w środku jest oczywiście kod rejestracyjny, ale to nie będę go pokazywał, bo sobie sam zarejestruję. W zestawie jest też mapa. Ja ją Wam pokażę. Mapka z gierki, taki materiał jak do podłóg.
No, taka chusteczka.
Taka chusteczka, ale miły gadżet, taka edycja tip-top. To sobie potem schowam, czyli mamy to tutaj. Tu mamy dwie przypinki. Dwie przypinki, o, można zobaczyć. I tu jest trzecia dorzucona. To jest House of Ashes, a te są z pozostałych gier, gdzie jedna się dzieje w lesie, jedna na statku i to są motywy właśnie z tych gier ze statku. A to jest właśnie jakiś, nie wiem, czy to jest księżyc, tą gierkę nie grałem jeszcze. Także miły zestaw, myślę, że za 219 zł za trzy gry to wychodzi około 7 dych za grę, jak nowe na premierę w Steelbooku z gadżetami. Dobra cena, dlatego ja się skusiłem, a wiecie, że rzadko się skuszam na takie drogie gadżety, ale kurde, niech będzie. Także w każdym razie będą live'y z tych gierek. Jeszcze raz wielkie dzięki. Za lada moment wpada filmik z Game Roomu, będzie jutro kręcony. Także może się na dniach też pojawić. No i zakupy growe jak zawsze. Przypuszczam, że kilka dni później się pojawią, bo jeszcze czekam na kilka przesyłek. Także jeszcze raz wielkie dzięki za 1K i no, to ja se spakuję, Agata nie chce.
A ja jeszcze mam coś do powiedzenia, bo oczywiście konkurs, nie?
Aha, Agata już o konkursie. Dobra, jak masz gadżety, to mów.
Mamy gadżety, mamy fajne gadżety.
Jakie masz gadżety? Dobra, kłamiesz. Jakie masz gadżety?
No coś tu się wymyśli, no przecież tu jest całe
A jakie masz... Nie, ja się pytam, jakie ty masz gadżety.
Ja mogę zrobić losowanie i na przykład powiem, że mają na przykład wybrać od 1 do 100, na przykład 45 i tą grę wybiorę.
Jakie... Aha. Jaką grę ty wybierzesz?
Okej?
Ty chcesz moje gry rozdawać?
A które? Swoje? Przecież ja nie mam swoich gier.
No to ale moje?
Mogę rozdawać swoje burzy.
Dobra, to się wytnie. Na razie.
<laughs> Narka.
<laughs>